Witajcie! Ostatnio zajmowaliśmy się legowymi braćmi mniejszymi, więc dzisiaj kolej na mini Transformera. Klasa Core, seria Studio Series, design z Bumblebee Movie, a sama postać to nasza ulubiona decepticońska kicia, czyli Ravage. Jeden z pupili Soundwave'a został zaadoptowany do formy filmowej już w Revenge of the Fallen, tam jednak wyglądał inaczej. W Bumblebee Movie pojawia się natomiast w całej jednej scenie na początku, gdy robi to, co do niego należy, czyli wyskakuje Soundwave'owi z klaty i rusza do ataku. Wystarczyło, żeby został zapamiętany i żeby przeznaczono mu w linii slot na najmniejszą figurkę. Ravage zasadniczo nie ma jako takiego trybu alternatywnego, a raczej tryb skompresowany. Figurka współpracuje z S S Soundwave'em i jak to bywa z nim i jego ferajną, można włożyć Ravage'a w klatę dźwiękofalowca i w tym celu przerabia się go na skrzynkę. Na pewno nie można tego nazwać kasetą, choć chyba w materiałach oficjalnych było określane jako Cybertronian Cubic Cassette. Jasne. No jest to po prostu Ravage, który wpadł do zgniatarki złomu niczym Blur w Animated. Taki alt mode nic, ale też jakoś szczególnie mi ta forma nie przeszkadza, bo jedyną tego funkcją jest mieścić się w klacie Sounda, a do tego nie trzeba jakiejś mega zaawansowanej inżynierii. Ot po prostu sprasowana kicia obwieszona jeszcze dodatkowo swoimi brońkami, a tych, jak na malutką figurkę, jest całkiem sporo, ale o tym za chwilę. Wyraźnie widać tutaj łapki, pod spodem także pysk, no mówiłem, nic skomplikowanego. Może faktycznie na Cybertronie tak właśnie wyglądają nośniki danych, kto wie. Ewentualnie z uwagi na działko na górze można by to uznać od biedy za wieżyczkę obronną do postawienia, jak się zmruży bardzo oczy. Te wszystkie widoczne akcesoria można sobie oczywiście poodpinać, nawet trzeba, bo w trybie robota się je rekonfiguruje. Działko i kultowe rakiety montowane na biodrach Ravage'a łatwo się zdejmuje, jest jeszcze dobrze ukryty w tym trybie zasobnik z mikrorakietami, ale jego łatwiej jest wyjąć w trakcie transformacji. Akcesoria mają uchwyty trzy milimetrowe, więc można nimi dozbroić inne figurki z małymi dziurkami w piąstkach. W ogóle jest ten genialny. Mam tę figurkę od jakichś trzech miesięcy i dopiero kręcąc tę recenzję zorientowałem się, że posrebrzane działko odpowiada kształtem końcówce karabinu Soundwave'a, tego G one'owego oczywiście. W ogóle wcześniej nie przyszło mi to do głowy. <laughs> Okazuje się, że można wykorzystać je jako końcówkę broni Sounda Studio Series. Jakoś mi to kompletnie umknęło. No cóż. No to porównanka z innymi kotełami, Siege w wersji Netflix oraz Device Label, z innymi Transformerami klasy Core, Mini Soundwave z Kingdom, żeby było zabawniej, oraz Studio Series Bumblebee Movie Shockwave. I na koniec z parą Beast Boxów, bo jak to tak po takowe nie sięgnąć, gdy tryby alternatywne są tak podobne. Jojo oraz Dio. Transformacja jest naturalnie prościutka. Odczepiamy i prostujemy ogon, następnie wystarczy poodpinać nogi z ich zaczepów, ściągnąć tylne na ich właściwe miejsce. Teraz mamy łatwy dostęp do zasobnika z mikrorakietami, można go wypiąć, wyginamy nogi na zwierzęcą modłę, no i pozostało jeszcze wyprostować łebek i przyczepić z powrotem brońki. Zasobnik ląduje na karku, a rakietki, czy też działka, jak to woli, na biodrach, jak G jeden przykazało.
No i proszę, mamy Ravage'a w trybie robota. Jest to bardzo udany mechaniczny koteł, choć wydłużony pysk sprawia trochę wrażenie bardziej takie wilcze niż kocie. Niemniej fajnie oddaje wygląd Ravage'a z filmu, a materiał źródłowy to tylko kilkusekundowe ujęcie. Da się go ustawić dość naturalnie, jak widać. Podobają mi się te drobne czerwone wtręty, lekkie ożywienie czarno-szarej całości. Jak zapewne zwróciliście uwagę, nie przypiąłem ostatniej brońki, a to dlatego, że efekt końcowy z pełnym dozbrojeniem kociaka niezbyt mi się podoba. Działko ląduje na kocim podwoziu i wygląda to po prostu moim zdaniem no tak niezbyt. Tak sobie, mech na dziesięć. Psuje mi trochę ładną sylwetkę, dlatego osobiście wolę dać tę pukawkę komuś innemu, a samego Rawa zostawić z pozostałymi zabawkami. Ogólnie jest to fajniutka kicia. Ładne detale, ma wyraźnie podmalowane na żółto patrzałki, nieregularna faktura wokół pyska imituje trochę takie jakby ala technofutro. Mamy zaznaczone ząbki, niepodmalowane, no bo w końcu nie ta skala na takie szaleństwa, ale i tak pyszczek jest całkiem spoko, można otwierać szczękę i ruszać łebkiem w górę i w dół. Na grzbiecie wymodelowano całkiem ładny, taki ala mechaniczny kręgosłup, mikrorakietki na karku fajnie dopełniają sylwetkę w tym miejscu. Krótkim ogonkiem możemy sobie pomerdać w górę i w dół. Cieszę się, że dużo punktów ruchu władowano w łapki. Figurkę takiego bestiowatego Transformera łatwo jest popsuć, nie dając mu odpowiedniej ruchomości w łapkach i tym samym pozbawiając ekspresji. S S Ravage może się jednak pochwalić spoko pozwalnością w tym zakresie. Barki są na stawach kulkowych, co prawda nie odegnie się ich za bardzo na boki, ale mamy w sumie łącznie trzy stawy w przednich i o jeden więcej w tylnych. Super, że ruchome są nawet stópki, co prawda nie mają kocich fasolkowych palusiów, ale i tak są urocze. Ravage potrafi wyglądać dynamicznie, powiedziałbym, że obok wersji Masterpiece to jedna z bardziej pozwalnych wersji koteczka. Bardzo łatwo jest go wypozować w powietrzu, nie tylko ma na sobie sporo portów trzy milimetrowych, idealnych pod wszelkie podstawki, ale też z uwagi na niewielkie rozmiary i wagę doskonale utrzymuje się na nich. Także jeśli ktoś ma S S Soundwave'a, to można odtworzyć efekt wyskakiwania Ravage'a z klaty. No i rzecz absolutnie najważniejsza i sprzedająca mi ostatecznie tę figurkę, może usiąść jak good boy. Czego chcieć więcej. Raz jeszcze porównanka. Moich trzech Rawów <laughs> wygląda to jak linia ewolucyjna Pokemonów. O dziwo całkiem nieźle skaluje się również z innymi core. Z oczywistych względów będzie dużo mniejszy, ale taka skala też nie wygląda źle. Z małym soundem czy szokiem będzie wyglądał jak piesek stróżujący przy swoim panie. No i jeszcze w otoczeniu beastboxów, przy których wydaje się naprawdę maleńki. Na koniec drapanie po brzuszku, bo jak kotek daje dotknąć brzuszka, to znaczy, że naprawdę ci ufa. A kto ufa komuś bardziej niż Ravage Soundwave'owi? Ogólnie bardzo fajny przedstawiciel miniaturowej klasy, nie tylko spoko wygląda, jest pozowalny, przy odrobinie wyobraźni może pełnić w kolekcji rolę I D W Ravage'a, bo jest do niego odrobinkę podobny, no i jeszcze dostarcza mini paczuszki uzbrojenia z mini pegami, więc może dozbroić inne maluchy. Warto się za nim rozejrzeć, szczególnie jeśli początkowa scena z Bumblebee Movie zapadła wam w pamięć. Tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę, polecam moje media, Disco i Instagramka i do usłyszenia w weekend. Miłej środy!